Król przybył! Pokłońmy się naszemu władcy, gdy ten zmierzać będzie ku nam. Sznycy, Patryk, z tej strony musisz zaraz słyszeć. Zygmunt August, z Bożej łaski król Polski, wielki kniaź litewski, ruski, pruski, żmudzki, mazowiecki. Wasza wysokość, racz w tej pamiętnej, pięknej godzinie odnowić wiekopomną chwilę, doniosłe wydarzenie nadania praw miejskich swemu miastu, by rok pański 1557 na zawsze został w pamięci mieszkańców poddanych.
Z łaski naszej królewskiej temu miastu, wszystkim naszym poddanym, prawo niemieckie magdeburskie nadajemy. Mieszczanie i obywatele tu mieszkający we wszystkich artykułach do tego prawa należący, sądzić i radzić w rzeczach wielkich i małych, sami między sobą będą na wsze czasy, przed nikim innym, tylko przed włodarzami tutejszymi sprawę zdawać. Dajemy całkowitą władzę włodarzowi, który w naszym mieście Augustowie tymczasowo przez nas ustanowiony będzie, sprawować sądy tak między mieszczanami, jak i przybywającymi gośćmi. Ponadto wyjmujemy wszystkich mieszczan augustowskich spod sądów panów, wojewodów, starostów, dzierżawców, że przed nikim innym, tylko przed swoimi włodarzami sądzeni być mają. W mieście naszym Augustowie ustanawiamy dwa jarmarki w każdym roku. Jeden na dzień Świętego Piotra, a drugi na rok, w którym mieszczanie wszelkimi rzeczami i towarami bez płacenia myta handlować będą. Ustanawiamy też wolność łowienia ryb krychami, zabrodniami i wędami w jeziorze Miecko, rzece Mietcie aż do wsi Mietta. A dla ważności tego pieczęć naszą do tego pisma przywieszamy.
Wasza królewska mość, pod Twoją nieobecność w tym mieście Augustowie, gdy bawisz, walczysz, rządzisz na salonach Polski i Europy, mieszkańcy wybrali gospodarza swego, który dba o Twe włości i poddanych. Pan Mirosław Karolczuk, burmistrz Augustowa, pragnie Cię powitać, oddać hołd, byś mógł w swej łasce, wierze i zaufaniu przekazać mu klucze do miasta.
A my, panie włodarzu, słyszeliśmy, że trwają zabiegi intensywne o pozyskanie flagi dla naszego miasta, więc polecamy, aby w tych staraniach usilnych ustać i sprawę do końca doprowadzić.
Moi drodzy, cieszę się, że jesteśmy tu razem i wspólnie możemy świętować kolejną rocznicę nadania praw miejskich naszemu miastu. Jego miłość ma słuszność absolutną. Miastu Augustów należy się flaga, mieszkańcy Augustowa zasługują na flagę. Podjąłem już decyzję, uruchomiłem procedury i deklaruję, że w czasie następnych dni Augustowa obok flagi narodowej dumnie powiewać będzie flaga miejska. Zrobimy to razem. Za nami kolejny rok historii Augustowa. Miasta, które wszyscy kochamy, nosimy w sercu i z którego chcemy i jesteśmy dumni. Przed nami kolejny rok pracy. Pracy również dla rozwoju miasta Augustowa, tak żeby nam wszystkim mieszkańcom Augustowa żyło się coraz lepiej. Dzisiaj jednak mamy święto. Świętujmy razem, cieszmy się. Cieszmy się z tego, że żyjemy w tak pięknym miejscu na ziemi, w naszym Augustowie. Dni Augustowa uważam za otwarte.